Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie w ten dwudziestego, dwudziestego, w ten, jak by to powiedzieć, dwudziestego piątego grudnia, w ten bożonarodzeniowy dzień, pierwszy dzień świąt i w ten pierwszy dzień świąt tutaj mam czapeczkę ekstra, taką czapkę Mikołaja. Mikołaj chodził może wczoraj, czapkę zostawił i mówi: Marcin, weź sobie ją i sobie zrobisz jakiś tam fajny filmik może i recenzja będzie. I recenzja będzie taka pod tytułem Piwko Kozel numer jedenaście. Proszę bardzo. Piwko. To jest bardzo długa historia tego piwka, bo piwko to przyjechało z Czech. Ono przyjechało z Czech. Jest oryginalnie nie importowane, przyleciało samolotem. Para moich przyjaciół przywiozła mi to piwo z Czech jakieś dwa miesiące temu, czy nie wiem, może miesiąc temu. Ja powiedziałem, ja to piwo przetestuję w święta, żeby było to coś wyjątkowego. I tutaj tak wiadomo, jeszcze jest bardzo wcześnie rano, ale są święta, no to można sobie takie piwko przetestować. I co o samym piwku, co można powiedzieć? Nigdy tego piwka nie piłem, muszę powiedzieć, a no i nie wiem, to, to piwo jest bardzo duże, jak widać tę butelkę, i ma tak. I co tu jest napisane? No piwo jest bardzo duże i pojemność jest litr dwadzieścia pięć. Dodam, że butelka jest plastikowa. Trochę dziwnie, jestem taki, nie wiem, to że niemiło zaskoczony, ale to coś nowego, nie? Piwko Kozel, tutaj właśnie taki widać ma napis fajny. Kozel. I tutaj jest taki też Kozel, koziołek narysowany i y, to chyba znaczy, że to jest piwko koziołek na polskie, jakby tak przetłumaczyć. Y, no, jak w smaku nie wiem. No to piwko się uchowało, tak jak już mówiłem, dwa miesiące stało specjalnie, żeby zrobić tą recenzję teraz w święta właśnie. I tak, yy, mam tutaj ten kufelek. Ten kufelek tutaj jest. Trochę mówię cicho, bo jeszcze wszyscy śpią. Wiadomo, to jest dopiero ósma rano, także nie będę tutaj yy, budził domowników i powoli otworzymy to piwko. Zobaczymy, jak ono smakuje i jak ono wygląda. Takie to jest poranne testowanie piwka. Tu jeszcze sam sobie w piżamce siedzę. Taką fajną mam. Speed Cross Series. Fajnie się w niej śpi, wygodna, elegancka piżamka. Polecam każdemu, jak gdzieś zobaczycie na jakimś, nie wiem, rynku, jakimś takim, nie wiem, odzieżowym sklepie Speed, Speed, jak? Speed Cross Series, nie? To jest super naprawdę. No i dobra, korek plastikowy tutaj mamy, widzę pod tym był tym. Co to jeszcze, co to jest napisane? Ile, te, ile ten Kozel ma alkoholu? Alkoholu to on pewnie ma niewiele. Hmm. Zobaczmy. cztery przecinek sześć procent. I zaraz zobaczymy. Otwieram.
I zapach normalnego piwka. Nie, nie wyróżnia się, nie jest jakiś tam szczególny czy coś tam. Mój kufelek, ten co sobie kupiłem w Polsce za pięć złotych, a tak naprawdę to on jest z Niemiec, jak już kiedyś mówiłem, z wyprzedaży jakiś, nie wiadomo kto z niego pił, jaka jest jego historia, ale wiadomo na pewno, że piwko w tym kufelku prezentuje się bardzo ładnie. No i teraz co do samej barwy tego piwka. No to takie no, normalne, takie powiem, można powiedzieć, wygląda jak tyskie, kolor piwa tyskiego, takie piwo niemocne. Zapach też nie jakiś specjalny, zwykłe piwko, nie jakiś charakterystyczny i sprawdźmy. O, to piwko to goryczka tu jest wyczuwana zdecydowanie, zdecydowanie jest wyczuwana goryczka. To jest goryczka większa niż w tych naszych piwach takich popularnych, można powiedzieć, jak tyskie tam, czy jakiś inny Lech. No i no nie jest złe to piwko. Powiem, że to piwko nie jest schłodzone, ono tak stało sobie na półeczce, stało, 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 stało. Nie jest schłodzone. Może jakby było schłodzone, smakowałoby lepiej, ale nie jest źle. Muszę powiedzieć, że na taki dobre piwko jest. Na taki dzień jak dzisiaj właśnie, taki poranek, gdzie jeszcze wszyscy śpią i się święta, już jakiś tam filmik w telewizji obejrzałem fajny o, o świętach, nie? To takie piwko sobie jedno fajnie jest wypić. Aczkolwiek powiem, że nie powala mnie to piwo. Yy, no mówię, takie kiedyś piłem jeszcze ten piwo, testowałem ten Budweiser czeski. Bardzo podobny smak tutaj jest. I tak mówiłem, że ta w tych chyba, nie wiem, no niedużo tych czeskich piw jeszcze piłem, to jest dopiero drugie. To muszę powiedzieć, że ta goryczka jest bardzo wyczuwana. Jedno można wypić spokojnie. Nie wiem, jakby ktoś chciał trzy piwka wypić, jak to tam by smakowało, ale na pewno byłby bardzo gorzki posmak, bo jest bardzo wyczuwana, bardzo wyczuwany.
No i ogólnie to dobre piwko jest. A teraz wrócimy jeszcze do tej butelki. Może tutaj mamy taki wyryty, yy, taki kozioł tutaj jest właśnie z tym piwem, taki, taki wypukłe to wszystko jest. Ciekawi mnie właśnie, dlaczego oni to yy, właśnie tak w takiej plastikowej butelce robią, jak to można było zrobić normalnie w szklanej. Pewnie chodzi o koszty jakieś, ale wiadomo, dla prawdziwego smakosza piwa to po prostu to chyba nie ma znaczenia, to chyba tam jakieś tam kilka złociszy to nie robi jakiegoś znaczenia i wolałby sobie mieć takie piwko ze szklanej butelki. I tak, no i dzisiaj mam, tak mówiłem, jeszcze ten dwudziestego piątego grudnia, nie wiem co będzie robić, zaraz jakieś śniadanko trzeba będzie tutaj szybko przygotować, no i świętować. No i przy tej okazji wszystkim życzę wesołych świąt, zdrowych, pogodnych, naprawdę wesołych świąt, żeby było wszystko wesoło, żeby się tam nie smucić, jakieś tam nie było żadnych nieporozumień, żeby naprawdę dobrze się bawić w te święta i życzę Wam szczęśliwego nowego roku, a w nowy rok, to znaczy w Sylwestra, może też coś przetestuję, bo nie wybieram się na żadne bale specjalne, pewnie tylko w gronie rodzinnym sobie tutaj jakąś kolacyjkę z jedynką, czy z dwójką, czy z Polsatem jakiś tam Sylwester się obejrzy i może jakaś mała recenzja będzie także yy, przy okazji zrobiona. Także dziękuję wszystkim za uwagę, zaglądajcie także do mojego y, drugiego kanału pod tytułem Szkoła Gotowania, gdzie różne fajne rzeczy gotuję. Można sobie zobaczyć przepisy, jak sobie coś ugotować, proste rzeczy, smaczne rzeczy i wszystkim jeszcze raz życzę wesołych, zdrowych i pogodnych świąt. Narka.